P Z M dwadzieścia cztery Tur jest jednym z najbardziej zaawansowanych i jednocześnie najbardziej bezkompromisowych projektów bojowych, jakie powstały w realiach Wielkiej Wojny, która miała miejsce na początku dwudziestego wieku w świecie Iron Harvest. To superciężki mech kroczący zaprojektowany przez inżynierów Republiki Polanii jako odpowiedź na rosnącą dominację ciężkich jednostek pancernych oraz artylerii samobieżnej państw ościennych. Od początku nie miał być konstrukcją uniwersalną ani masowo produkowaną. Tur został pomyślany jako jednostka przełamująca, zdolna przyjąć na siebie zintensyfikowany atak wielu jednostek wroga i jednocześnie zniszczyć wszystko, co znajdzie się w zasięgu jego uzbrojenia. Konstrukcja Tura podporządkowana jest masie, odporności i stabilności. Dwunożny układ kroczący oparto na masywnych, wieloczłonowych nogach o wzmocnionych przegubach hydraulicznych, zdolnych przenosić ekstremalne obciążenia bez utraty równowagi, nawet na nierównym terenie. Każdy krok tego mecha jest powolny, ale precyzyjny, a sama maszyna porusza się z wyraźnym, rytmicznym impetem, który bardziej przypomina przemieszczanie się fortyfikacji niż klasycznego pojazdu. Kadłub wykonano z grubych płyt walcowanej stali, nitowanych i spawanych warstwowo, co zapewnia bardzo wysoką odporność na ostrzał kinetyczny oraz odłamki artyleryjskie. Centralnie umieszczona kabina załogi, osłonięta kulistą osłoną obserwacyjną, zapewnia pilotom szerokie pole widzenia, niezbędne do prowadzenia ognia na dużą skalę. Sercem jednostki jest potężny silnik wysokoprężny połączony z generatorem energii, który zasila zarówno układ napędowy, jak i systemy uzbrojenia. Charakterystyczne kominy wydechowe umieszczone z tyłu kadłuba odprowadzają ogromne ilości spalin i ciepła, zdradzając obecność maszyny z dużej odległości, ale jednocześnie świadcząc o jej ogromnej mocy. Wewnętrzne systemy chłodzenia oraz wzmocnione przekładnie umożliwiają długotrwałą pracę pod pełnym obciążeniem, co czyni Tura zdolnym do prowadzenia walki przez wiele godzin, bez konieczności wycofywania się z linii frontu. Zanim przejdziemy dalej, z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Uzbrojenie mecha podporządkowano zasadzie maksymalnego efektu ogniowego. Dwa ciężkie działa dużego kalibru, zamontowane po bokach kadłuba, strzelają pociskami burzącymi o wysokiej sile wybuchu. Ich zadaniem nie jest precyzyjne eliminowanie pojedynczych celów, lecz niszczenie całych formacji piechoty, lekkich mechów oraz umocnień polowych. Każde trafienie powoduje rozległą falę uderzeniową, która potrafi zmienić fragment pola walki w krater pełen płonących szczątków. Tempo ognia jest stosunkowo niskie, lecz każdy strzał ma charakter decydujący. Dodatkowo Tur wyposażony jest w system defensywnych ładunków odłamkowych, które mogą zostać wystrzelone wokół maszyny w sytuacji zagrożenia z bliskiej odległości, skutecznie rozbijając natarcie piechoty, próbującej wykorzystać jego ograniczoną mobilność. Parametry bojowe Tura jednoznacznie wskazują na jego rolę.
Jest to jedna z najbardziej wytrzymałych jednostek w arsenale Polanii, zdolna przetrwać intensywny ostrzał, który zniszczyłby lżejsze mechy w ciągu minut. Jednocześnie jego prędkość marszowa pozostaje niska, a manewrowość ograniczona, co sprawia, że wymaga on osłony skrzydeł i wsparcia rozpoznawczego. W odpowiednich warunkach Tur staje się jednak niemal nie do zatrzymania, pełniąc funkcję tarana przełamującego linie obronne przeciwnika lub ruchomego bastionu, wokół którego organizuje się cała linia frontu. Potencjał bojowy tej maszyny najlepiej ujawnia się w starciach o kluczowe pozycje terenowe. W jednej z najlepiej znanych operacji, często przywoływanej w raportach sztabowych, pluton Turów odegrał decydującą rolę w bitwie o węzeł kolejowy pod Królewcem Polańskim. Siły przeciwnika, dysponujące przewagą liczebną i artylerią polową, próbowały przełamać obronę miasta zmasowanym natarciem. Gdy pierwsze linie Polanii zaczęły się cofać, do walki wprowadzono dwa tury, które zajęły pozycję na otwartym przedpolu. Ich pancerz wytrzymał bezpośrednie trafienia pocisków artyleryjskich, a skoncentrowany ogień dział szybko rozbił kolumny nacierającej piechoty i lekkich mechów. Przez kilka godzin maszyny te utrzymywały pozycję, dając czas na reorganizację obrony i kontratak, który ostatecznie przesądził o losach bitwy. Jednostka ta nie jest symbolem elegancji ani finezji technologicznej, jest natomiast ucieleśnieniem brutalnej logiki wojny. To maszyna, która nie dominuje na polu walki dzięki mobilności, lecz dzięki wytrzymałości i zdolności do niszczenia wszystkiego, co stanie jej na drodze. W realiach Wielkiej Wojny pozostaje jednym z najlepiej zaprojektowanych przykładów superciężkiego mecha bojowego. Dajcie mi znać, czy chcielibyście więcej filmów o mechach bojowych z tego uniwersum. Tymczasem do usłyszenia, cześć!